Udar mózgu jest poważnym zagrożeniem dla zdrowia na całym świecie i co zaskakujące, wiele osób nie rozumie jego powagi ani związanych z nim zagrożeń. Jak już wspomniano, jest to druga najczęstsza przyczyna zgonów na świecie, zaraz po chorobach serca. Jednak oprócz śmierci, konsekwencje udaru mogą obejmować trwałe uszkodzenie mózgu, niepełnosprawność fizyczną i poznawczą oraz drastyczne obniżenie jakości życia. Każdego roku miliony ludzi na całym świecie doznają udaru mózgu, a życie osób nim dotkniętych i ich bliskich zmienia się diametralnie z chwili na chwilę. Udar mózgu może dotknąć każdego, niezależnie od wieku i płci, choć istnieją czynniki ryzyka, które zwiększają prawdopodobieństwo jego wystąpienia. W każdym przypadku profilaktyka i świadomość są kluczem do zmniejszenia ryzyka udaru i wczesnego reagowania na niego. Czym jest udar mózgu? Udar mózgu, znany również jako atak mózgu, występuje, gdy przepływ krwi do części mózgu zostaje przerwany lub znacznie zmniejszony. Prawidłowe funkcjonowanie mózgu zależy od stałego dopływu krwi bogatej w tlen i składniki odżywcze. Gdy przepływ ten zostaje zablokowany, nawet na krótki czas, komórki mózgowe zaczynają obumierać z powodu braku tlenu. Prowadzi to do trwałego uszkodzenia mózgu, które może objawiać się na różne sposoby, w zależności od tego, która część mózgu jest dotknięta. Udar mózgu może powodować szeroki zakres objawów i konsekwencji, od częściowego paraliżu i utraty mowy po zmiany osobowości lub problemy poznawcze. Istnieją dwa główne rodzaje udaru mózgu. Udar niedokrwienny. Jest to najczęstszy typ, odpowiedzialny za około osiemdziesiąt pięć procent przypadków. Występuje, gdy skrzep krwi lub płytka cholesterolowa blokuje tętnicę, która doprowadza krew do mózgu. Bez niezbędnego dopływu tlenu komórki mózgowe w dotkniętym obszarze zaczynają umierać w ciągu kilku minut. Ten rodzaj udaru jest często związany z czynnikami ryzyka, takimi jak miażdżyca, stan, w którym tętnice twardnieją i zwężają się z powodu gromadzenia się tłuszczu i cholesterolu. Udar krwotoczny. Ten rodzaj udaru występuje, gdy naczynie krwionośne w mózgu pęka, powodując krwawienie. Wyciekająca krew uszkadza tkankę mózgową i zwiększa ciśnienie wewnątrz czaszki, powodując dalsze uszkodzenia. Udary krwotoczne występują rzadziej, ale są bardziej śmiertelne. Główne przyczyny to bardzo wysokie ciśnienie krwi, nadciśnienie, tętniaki mózgu, słabe naczynia krwionośne, które mogą pęknąć, i zaburzenia krzepnięcia krwi. Innym zjawiskiem, które może poprzedzać udar, jest przemijający atak niedokrwienny, T I A, znany również jako mini udar. Podczas T I A przepływ krwi do mózgu jest tymczasowo zablokowany, powodując objawy podobne do udaru, ale zwykle ustępują one w ciągu kilku godzin, nie powodując trwałych uszkodzeń. Jednak T I A jest ważnym sygnałem ostrzegawczym i wskazuje na znacznie wyższe ryzyko wystąpienia pełnego udaru mózgu w najbliższej przyszłości.
Zignorowanie T I A może mieć katastrofalne konsekwencje, ponieważ jest to jedna z najlepszych okazji do interwencji i zapobieżenia poważniejszemu udarowi. Objawy udaru mózgu. Jak je rozpoznać? Szybkie rozpoznanie objawów udaru ma kluczowe znaczenie dla ratowania życia i ograniczenia szkód. Im wcześniejsza interwencja medyczna, tym większe szanse na wyzdrowienie. Oto niektóre z najczęstszych objawów, które mogą wskazywać na trwający lub zbliżający się udar. Nagłe osłabienie lub paraliż jednej strony ciała. Jednym z najbardziej rozpoznawalnych objawów udaru jest nagła utrata siły lub paraliż jednej ręki, nogi lub strony twarzy. Dzieje się tak, ponieważ udar wpływa na określoną część mózgu, która kontroluje ruchy tej połowy ciała. Jeśli dana osoba nagle nie może podnieść ręki lub jedna strona twarzy wydaje się opadać, należy natychmiast zwrócić się o pomoc medyczną. Trudności z mówieniem lub rozumieniem języka. Afazja to kolejny częsty objaw udaru mózgu. Osoba może nagle mieć trudności z wyraźnym mówieniem, może używać niewłaściwych słów lub może nie być w stanie zrozumieć, co się do niej mówi. Problemy te występują, ponieważ udar wpływa na obszary mózgu odpowiedzialne za język. Nagła utrata wzroku. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym jest nagła utrata wzroku, która może objawiać się niewyraźnym lub podwójnym widzeniem lub częściową ślepotą w jednym lub obu oczach. Dzieje się tak, gdy udar wpływa na obszary mózgu przetwarzające informacje wizualne. Nagły i silny ból głowy. Silny ból głowy, który pojawia się nagle, zwłaszcza jeśli towarzyszą mu inne objawy neurologiczne, może być oznaką udaru krwotocznego. Ten rodzaj bólu głowy jest często opisywany jako najgorszy ból głowy w życiu i mogą mu towarzyszyć nudności, wymioty, dezorientacja lub utrata przytomności. Problemy z koordynacją i równowagą. Ofiary udaru często tracą zdolność koordynacji ruchów lub mają trudności z chodzeniem. Objaw ten może objawiać się zawrotami głowy, utratą równowagi lub niezdolnością do kontrolowania drobnych ruchów, takich jak podnoszenie przedmiotów lub precyzyjne poruszanie się. Czynniki ryzyka i zapobieganie. Istnieje wiele czynników ryzyka zwiększających prawdopodobieństwo wystąpienia udaru mózgu, z których wiele można modyfikować poprzez zmianę stylu życia i leczenie istniejących wcześniej schorzeń. Oto niektóre z głównych czynników ryzyka i sposoby radzenia sobie z nimi. Nadciśnienie tętnicze. Wysokie ciśnienie krwi jest jednym z głównych czynników ryzyka udaru mózgu. Nadciśnienie uszkadza ściany naczyń krwionośnych, czyniąc je bardziej podatnymi na pęknięcie lub zablokowanie przez blaszki miażdżycowe lub skrzepy krwi.
Kontrolowanie ciśnienia krwi poprzez zbilansowaną dietę, regularne ćwiczenia i w razie potrzeby przyjmowanie leków ma zasadnicze znaczenie dla zapobiegania udarowi. Palenie tytoniu. Palenie tytoniu jest kolejnym istotnym czynnikiem ryzyka, ponieważ uszkadza naczynia krwionośne i zwiększa prawdopodobieństwo powstawania zakrzepów krwi. Rzucenie palenia jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na zmniejszenie ryzyka udaru mózgu. Cukrzyca. Osoby cierpiące na cukrzycę mają wyższe ryzyko wystąpienia udaru mózgu, ponieważ choroba ta może z czasem uszkadzać naczynia krwionośne. Ścisła kontrola poziomu cukru we krwi poprzez dietę, ćwiczenia i leki ma kluczowe znaczenie dla zmniejszenia tego ryzyka. Wysoki poziom cholesterolu. Wysoki poziom cholesterolu może prowadzić do odkładania się płytki nazębnej w tętnicach, zwiększając ryzyko udaru niedokrwiennego. Przestrzeganie diety ubogiej w tłuszcze nasycone, regularne ćwiczenia i przyjmowanie leków na cholesterol w razie potrzeby to ważne sposoby zapobiegania udarowi. Siedzący tryb życia, brak aktywności fizycznej zwiększa ryzyko otyłości, wysokiego ciśnienia krwi i chorób serca, a wszystkie te czynniki zwiększają ryzyko udaru mózgu. Regularne ćwiczenia pomagają utrzymać zdrowe naczynia krwionośne i poprawiają krążenie. Zła dieta. Dieta bogata w tłuszcze nasycone, cukier i sól może zwiększać ryzyko udaru mózgu. Ważne jest, aby stosować zbilansowaną dietę, w tym owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i chude białko. Ponadto ograniczenie spożycia soli i cukru może pomóc w utrzymaniu prawidłowego ciśnienia krwi i poziomu cukru we krwi. Alkohol. Nadmierne spożycie alkoholu może zwiększać ciśnienie krwi i prowadzić do problemów z sercem, zwiększając tym samym ryzyko udaru mózgu. Spożywanie alkoholu z umiarem jest niezbędne dla utrzymania zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Otyłość. Nadwaga jest związana z kilkoma schorzeniami, które zwiększają ryzyko udaru mózgu, w tym nadciśnieniem, cukrzycą i wysokim poziomem cholesterolu. Utrzymanie prawidłowej masy ciała poprzez zbilansowaną dietę i regularną aktywność fizyczną ma zasadnicze znaczenie dla zapobiegania udarowi. Leczenie i powrót do zdrowia. Jednym z głównych wyzwań w leczeniu udaru mózgu jest konieczność szybkiego działania. Czas jest kluczowym czynnikiem. Im wcześniejsza interwencja, tym większe szanse na wyzdrowienie i ograniczenie uszkodzeń mózgu. W ciągu pierwszych kilku godzin po wystąpieniu udaru niedokrwiennego można podać lek trombolityczny, który rozpuszcza skrzep krwi i przywraca przepływ krwi do mózgu. Leczenie to jest skuteczne tylko w określonych ramach czasowych, zwykle w ciągu trzech do czterech godzin od wystąpienia objawów. W niektórych przypadkach konieczna może być operacja w celu usunięcia skrzepu lub naprawy uszkodzonego naczynia krwionośnego.
Powrót do zdrowia po udarze może być długi i złożony, a jego przebieg różni się w zależności od osoby. Niektórzy pacjenci mogą szybko odzyskać sprawność, podczas gdy inni wymagają miesięcy lub lat rehabilitacji. Rehabilitacja często obejmuje terapię fizyczną, zajęciową i logopedyczną, aby pomóc pacjentom odzyskać utracone funkcje i poprawić jakość życia. Wsparcie psychologiczne ma również kluczowe znaczenie dla osób, które doznały udaru mózgu. Depresja i lęk są powszechne wśród osób, które przeżyły udar, ponieważ utrata zdolności fizycznych lub poznawczych może być niezwykle frustrująca i zniechęcająca. Uczestnictwo w grupach wsparcia lub korzystanie z porad psychologicznych może pomóc ludziom radzić sobie z emocjonalnymi wyzwaniami związanymi z powrotem do zdrowia. Znaczenie świadomości społecznej. Oprócz indywidualnej profilaktyki, kluczowe znaczenie ma zwiększenie świadomości społecznej na temat udaru mózgu i jego sygnałów ostrzegawczych. Kampanie uświadamiające mogą uczyć ludzi, jak rozpoznać udar i jak szybko uzyskać pomoc medyczną. Równie ważne jest, aby społeczności promowały zdrowy styl życia poprzez dostęp do programów ćwiczeń. Promowanie udar mózgu jest jedną z głównych przyczyn śmierci i niepełnosprawności na całym świecie, ale można mu zapobiegać poprzez staranne zarządzanie czynnikami ryzyka i szybką reakcję na objawy. Zapobieganie rozpoczyna się od przyjęcia zdrowego stylu życia, kontrolowania ciśnienia krwi i cholesterolu oraz ograniczenia palenia tytoniu i spożywania alkoholu. Jednak sama profilaktyka nie wystarczy. Ważne jest, aby każdy był w stanie rozpoznać objawy udaru i wiedział, jak szybko działać.